A mamy afrykańskie tosty, słuchajcie.
And Dad and Esther.
No słuchajcie, chyba nic wam nie brakuje dzisiaj.
Yes.
Koko, idziemy. Chodź tutaj. A. Pokaż tą fish. Wow! No piękna, słuchajcie, to mamy na, na obiad. Esterka, ty to złapałaś?
No.
A kto? <laughs> Co ty powiesz?
That
Babcia, szykuj patelnię, babcia.
No, I don't want to.
Pokaż, pokaż tą rybę. Jaka jest duża, czekaj.
Nie noszą do tego.
Dad catched in his bare hands.
Ale ła...
Zrobiła to pałką.
Samymi rękami złapałaś?
Uh-huh.
To niemożliwe.
Yeah, look at the eye.
Pokaż ten ice.
Look, I'm touching it right now.
Pokaż, czekaj. Nie widzę. Wow, ale piękny.
Look, I'm touching it.
Śliczna.
And look at the teeth.
Ma zęby? To są, to są gills. Tutaj Samuel e, e, robi, przygotowuje, tak? Filety? Nie wiem, czy ci pójdzie to dobrze. To takim nożem się nie robi ryby. Jest specjalny nóż do filetowania, taki cienki. Jest.
And like we were
Jak to było z tą rybą? Proszę mi powiedzieć.
um, like we were walking to the sand, um, me and Dad, I saw a fish swimming like this, and then Dad uh, came up to it, like walking, and then Dad grabbed it, and then it was spiky, and then Dad, and it cut Daddy
Kat, gdzie? Gdzie go ukuła?
his finger.
O ludzie, bolało?
Yeah, and then Dad did this, and it didn't hurt his t-shirt.
Oh dear.
And then Dad was carrying it uh, the, with the tail, and then it was like flipping around.
Jest. Flipping, tak się trzęsła ta ryba, jak ją złapał za ogon.
Yeah. Yeah, and then um, and then like it just stopped, and then it was already dead. And then we were walking, walking, and we went home. We banged it and sewed it to me.
Wow, więc ja to szybko w skrócie powiem, jak to było. Szliście sobie na plaży, szłaś z tatusiem, tak?
Yeah.
I widzieliście, jak ryba podpłynęła pod sam brzeg.
Uh-huh.
I tak robiła, tak się czepała, tak? W wodzie. I jak tak się czepała, to tatuś szybko ją złapał, tak?
Yeah.
Ukuła go w palec, tak?
Uh-huh.
I bolało, i bolało, bo ona miała takie kolce na górze.
Nie, to było tak, ja teraz powiem, jak to było, Hania.
Tak, proszę, jak to było.
Idziemy na spacer, tak, Hanieczka?
Uh-huh.
I nagle Hania znalazła i zobaczyła taką dużą rybę.
O.
I mówi: Dad, look, fish! I tatuś szybko podbiegł i ją złapał. I mówił: wow, mam rybę.
Ale ona, ale ona była żywa. We wodzie.
Czy była żywa?
Yes, it was like shaking. It was like this.
Czy była żywa, to ci nie powiem.
Tak się, tak się trząsła. O, to nie wiadomo. Okej, to mów dalej.
Ale jak się ruszała, to może wiatr wiał i ją lekko powiał. Może przez ten wiatr się poruszała, bo już nie pamiętam, jak to było, Hania.
Dobrze, dobrze.
It was like shaking like this and it was like this, and it wanted to go back to the water.
O, widzisz, to było shaking? Albo tak robiło, jak ja trzymałem, tak?
Yeah, and like it was like this, and it wanted to go back to the water.
To się...
O, chciała wrócić do wody.
A myśmy ją, a myśmy ją dali do wody, ładnie ją wyczyściliśmy i mówimy, jest ryba.
Tak.
Yeah, and then Dad did photos with it, like uh, Then how come it was really
Na obiad. Ale pięknie.
Nie zamykajcie się tak.
sad? Because.
To jest go stać.